When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was wszystkich na newsy z ostatnich kilku dni, no bo oczywiście nie było mnie tutaj parę dni na YouTubie, ostatnio tylko wleciał film o portfelu XDeFi, no ale nie dostarczyłem Wam żadnych nowych informacji z racji tego, że byłem na takiej trzydniowej wycieczce w Chiang Rai, to już jest tam blisko Laosu, akurat pod takim złotym trójkątem, gdzie schodzą się ze sobą Birma, Laos i właśnie Tajlandia, ale akurat tam nie dotarłem, nieważne, newsów przez to właśnie nie było, także dzisiaj raczej długi będzie film znowu, także przygotujcie sobie coś do picia, coś do jedzenia, no i przechodzimy do meritum. Patrząc na CoinGecko widzimy nieduże straty, Bitcoin cały czas w okolicach 19 tysięcy dolarów, Ethereum w okolicach 1300. Najlepiej radzi sobie Evmos, ponad 9% zysku, najgorzej Ethereum Name Service, 8% korekta w ciągu 24 godzin. Ale wiemy, że Evmos przez ostatnie tygodnie radził sobie dość dobrze, także ta korekta kiedyś musiała przyjść. No patrzmy jeszcze na Axie Infinity, 9 dolarów z ponad 160 na 9 dolców spadek, także tutaj no play to earn jak na razie nie żyje. Może to zmienią jakieś nowe projekty, które przyjdą do nas z konkretnymi grami, a nie tylko z dziadowską tokenomią i z schematem pump and dump. No ale na to jeszcze myślę, że trzeba poczekać dobre kilka miesięcy. Rynek kryptowalut warty jest 950 miliardów dolarów. Bitcoin, tak jak już powiedziałem, konsolidacja cały czas tutaj trwa, nic szczególnego nie dzieje się, więc o tym nie ma co więcej mówić. Dominacja Bitcoina nam tutaj tak powoli wzrasta, już w okolicach 42% jesteśmy. Tak samo jak w połowie października, tak i teraz tydzień później też ta dominacja dobiła do 42%. No i delikatnie ten kapitał do tego Bitcoina przechodzi, nawet jeżeli jego cena oczywiście leci w dół. Bitcoinem, kryptowalutami, to co ja Wam mówiłem, cały czas zainteresowane są duże instytucje. To, że nie słyszymy jakoś nie wiadomo jak głośno o nich w telewizji, że otwierają jakieś nowe lokaty do trzymania Bitcoina, Ethereum, że otwierają jakieś nowe ETF-y, czy to na wzrosty, czy to na spadki, to nie znaczy, że te rzeczy się nie dzieją. No i teraz Nubank, w którym inwestorem jest chociażby Warren Buffett, tworzą oni własny token. Ten token ma w połowie przyszłego roku oczywiście ujrzeć światło dzienne. Token będzie budowany, co ciekawe, na Polygonie, także tutaj bank, który przed chwilką wymieniłem, chociażby korzysta z technologii Polygona, co jest bardzo ciekawe. Jest to jakieś połączenie oczywiście tego świata tradycyjnego z kryptowalutami właśnie przez Polygon i z Warrenem Buffettem, poniekąd oczywiście, tak, pośrednio, który był wielkim przeciwnikiem kryptowalut, a jednak w ten bank, który bardzo mocno w krypto wchodzi, inwestuje. Czy robi to tak, bo wierzy w sam bank, czy wierzy w kryptowaluty pośrednio? No tego nie wiadomo, raczej nie wypowiada się on pozytywnie o kryptowalutach, więc możemy myśleć, że bardziej chodzi mu tutaj o sam bank, ale prawdy się nie dowiemy nigdy. Jeżeli chodzi o jeszcze duże takie instytucje, które coś robią z kryptowalutami, cały czas rozszerzają ten swój wachlarz produktów, Dookoła kryptowaluty pisze, że Fidelity Digital Assets, kryptowalutowe skrzydło zarządzające aktywami o wartości 4,5 biliona dolarów, Fidelity Investments, ma zamiar zaoferować właśnie Ethereum. Chodzi tutaj o usługi powiernicze handlowe dla swoich klientów instytucjonalnych jeszcze w tym miesiącu. Także po raz kolejny nie patrzmy, co piszą, patrzmy, co robią, a robią cały czas dużą bessa czas do pracy, więc i oni zakasali rękawy do tego, żeby po prostu produkty na hossę, kiedy ona już przyjdzie, były gotowe. A jeżeli chodzi o tą hossę, no to Jim Rogers, to jest bliski współpracownik Sorosa, mówi, że będzie jeszcze przed nami za jego życia najgorsza recesja, jaką w ogóle przeżył ever, tak? Ale żeby was tutaj tak nie straszyć tym, że będzie fatalnie, że recesja przyjdzie nas wszystkich powyżyna, to prognozuje przed tym wszystkim jeszcze jeden wzrost. Jego zdaniem czeka nas ostatni rajd cenowy na wykresach akcji, potem przyjdą zaś ciężkie czasy. Odnosząc się do rynku akcji, powiedział, że w historii wiele razy akcje mocno traciły na wartości. Akcje nie muszą cały czas rosnąć, mieliśmy wiele długich bess i wkrótce będziemy mieć kolejną. Także pozytywna i negatywna informacja. Pozytywna jest taka, że hossa jeszcze jedna według niego przyjdzie i będzie ona dość szybka, także śpieszmy się kochać hossy, tak szybko odchodzą i realizować zyski na tych hossach, a potem czeka nas długa bessa. No jeżeli ktoś na tej hossie dobrze oczywiście zrealizuje swoje zyski, to taka bessa może być dla niego błogosławieństwem, tak? Będzie miał czas na to, żeby przygotować się do kolejnej hossy, jeżeli taka przyjdzie za parę lat, przygotować fundusze, zabezpieczyć je odpowiednio, może poinwestować w coś innego, coś twardego, w jakieś twarde aktywa w międzyczasie. No i później, kiedy przyjdzie ten zalążek gdzieś tam kolejnej hossy, gdzieś tam będzie widać, że te wzrosty znowu po paru latach mogą przyjść, to wtedy będziemy mieli fundusze, oczywiście tutaj doświadczenie do tego, żeby na kolejnej jeszcze tam hossie gdzieś coś zarobić. Natomiast na razie skupmy się na tej, która ma do nas przyjść. Miejmy nadzieję, że prędzej niż później, tak? No i tutaj pan Jim Rogers również się na nią przygotowuje. Z dużych nazwisk to taka ciekawa informacja wyszła dzisiaj, że Elon Musk planuje obciąć 75% załogi Twittera. Oczywiście, jeżeli on go kupi, koniec końców, tak? Planuje zwolnić jakieś 75% ludzi. Między innymi dlatego, że no raz, za dużo pieniędzy jest wydawane na pracowników w Twitterze. Jest tam wiele wakatów, które, może nie wakatów, jest tam wiele etatów aktualnie zajętych, które no niekoniecznie muszą istnieć. Na ten moment, kiedy oczywiście rynek sobie gorzej radzi, kiedy aż tylu użytkowników Twitter według niego nie ma, żeby aż tyle tych pozycji było potrzebnych w tej firmie. A poza tym jeszcze tutaj gdzieś napisał, że ludzie są ogólnie zdemotywowani, mają słabe morale, jeżeli chodzi o tą pracę, no i przez to chce atmosferę delikatnie oczyścić potężnymi zwolnieniami. Nie wiem, czy to jest najlepszy sposób na oczyszczenie atmosfery w pracy, bo jak ja Tak sobie przypomnę gdzieś swoją karierę w pracy, to jak nagle się zwalniało w robocie ileś osób, przeważnie powód był tego taki sam, czyli nie ma podwyżek, no to idziemy, szukamy roboty dalej w IT, tej pracy nigdy nie brakowało, więc ludzie kiedy usłyszeli raz, drugi, że no nie ma sorry nowej kasy, a tutaj firma za rogiem chce im dać na przykład 30% więcej, to po prostu składali wypowiedzenie i szli dalej, tak? No i ci, co zostali, no to się trochę wkurzali, że oni idą, zarabiają tam więcej, mają jakąś nową, ciekawą pracę, a ja tutaj dalej siedzę za tą samą stawkę. Także nie wiem, czy to <laughs> będzie taka duża motywacja dla tych pracowników, kiedy on tyle osób zwolni. A jeżeli chodzi o same akcje Twittera, no to 52,5 dolara, także tutaj się dużo nie zmieniło w tym temacie. Tutaj mamy jeszcze Snapchat, zanim przejdę do wykresu S&P, no to Snapchat poinformował o kolejnych wynikach finansowych i co się stało? Cena spadła o 25%. Także tutaj te firmy technologiczne, takie mniejsze, konkretne aplikacje na razie sobie dobrze nie działają. No Snapchat tutaj można zobaczyć, kiedy miał wyniki finansowe. Tu 20 parę procent w dół, tu kilkadziesiąt procent w dół, tu po prostu jak prześledzimy z ostatniego roku takie duże czerwone świece na Snapchacie, na Instagramie, no to wiadomo, kiedy informowali ludzie o swoich wynikach finansowych. A samo S&P po takiej dość mocnej odbitce znowu niestety zaczynamy spadać. Nasdaqa Wam nie będę pokazywał, bo on wygląda dość podobnie. Przejdźmy jednak do dość ważnego tematu. Szwajcar tutaj wrzucił taką informację, czy jesteśmy przygotowani na drugą interwencję Banku Japonii. Pierwsza interwencja była tutaj robiona, tak? Chodzi o to, żeby wzmocnić walutę Japonii do dolara, no bo ona straciła w przeciągu ostatniego roku prawie chyba 48% względem dolara, także no tragicznie, że tak powiem, <laughs> się zachowuje. To jest wykres aktualny, 150 przebite, także oczywiście za jednego dolara można kupić 150 japońskich jenów, no i spadek wartości około 50% w przeciągu ostatniego roku. Tomasz Wełda tutaj bardzo fajny wpis taki napisał w kontekście tej sytuacji. Wzrost inflacji na świecie powoduje podwyżki stóp procentowych. To powoduje spadek cen obligacji, czyli lepszą rentowność dla inwestorów. Inwestorzy chcą zarobić jak najwięcej, widząc okazję w innych krajach, wyprzedają obligacje Japonii i inwestują w zagraniczne. To powoduje wzrost kosztu zaciągnięcia nowego długu przez Japonię. Japonia jest mocno zadłużona, nie może sobie na to pozwolić, więc co robi Bank Japonii? No oczywiście, że drukuje jena, skupuje obligacje Japonii, przy czym zmniejsza też koszt nowego długu. Większa podaż jena powoduje spadek jego kursu. Także im więcej waluty, oczywiście, no tym co się z jenem japońskim dzieje. Widzimy to jak najbardziej, więc dla inwestorów obligacje, że rosną w procentach, no spoko opcja, tak, bo można sobie w bezpieczny sposób kapitał gdzieś tam mnożyć, chociaż przeważnie akurat w naszym przypadku polskim ta rentowność jest teraz w okolicach 9%. Tutaj pokazuje nam Investing.com, że to jest 8,6%, ostatnio Wam pokazywałem, było 8,2%, a na innej stronie widziałem, że jest to nawet 9%.
Więc dla nas fajnie, tak? Obligacje 10-letnie kupujemy i zarabiamy 9% w skali roku, ale co to powoduje dla państwa? Państwo, kiedy zaciąga dług, ten dług jest niestety ale droższy, więc cały czas muszą spłacać większy dług, znaczy droższy dług tak naprawdę, co nie jest oczywiście na rękę im. Jeszcze tutaj można zerknąć na dziesięciolatki w Stanach Zjednoczonych, no to tutaj też ponad 4%, 4,2%. Nie wiem, czy jeszcze miałem przygotowałem dla Wielkiej Brytanii, ale tam też kolejne rekordy, jeżeli chodzi o ten temat. No i mamy taką fajną stronę dlugpubliczny.org.pl. To też widzicie na mojej miniaturce dzisiejszej, jak wygląda obecnie dług na mieszkańca chociażby Polski. Oscyluje się, że jest to około 40 tysięcy złotych. Także każde dziecko, które się rodzi w tym momencie, już jest obarczone 40-tysięcznym długiem. Jeżeli chodzi tutaj o stosunek długu do PKB, no to już wynosi on 56%. Poza tym taki dług poza kontrolą parlamentu wynosi 360 miliardów. Jest to około 9,5 tysiąca złotych na każdego mieszkańca. Także sumując to daje nam to około 50 tysięcy długu każdego Polaka, który się rodzi, który żyje po prostu, który jest Polakiem. Warto sobie zerknąć na tą stronę i porównać też z długiem z lat poprzednich. Jeżeli chodzi o bilion, kiedy Polska przekroczyła tutaj ten bilion długu, no to był to rok 2017, także 5 lat temu. Oczywiście został ten dług przekroczony 1 bilion złotych. Licznik długu publicznego przekroczył bilion złotych. Jesteś zadłużony na ponad 26 tysięcy. Witamy 5 lat później, jest to już prawie 50 tysięcy złotych. Teraz, kiedy nasz rząd musi obsługiwać coraz droższy dług, no to ten dług publiczny będzie tylko i wyłącznie rosnął, plus oczywiście zapożyczanie pieniędzy z różnych miejsc na wydatki socjalne i nie tylko, na wojskowość obecnie, powoduje tylko to, że ten dług się teraz zwiększa. Także świat jest zbudowany na długu. Od wielu, wielu lat ten dodruk po prostu powoduje to, że każdy u każdego jest zadłużony. I są takie pytania, nawet jak w Google sobie wpiszecie, świat jest zadłużony u kogo? <laughs> No i odpowiedzi są naprawdę przeróżne. Od kosmitów przez Rothschildów, poprzez oczywiście różne banki centralne, tak? No, różne tam ciekawe definicje można przeczytać. Także nie wygląda to na pewno dobrze. Czy jest tego jakieś rozwiązanie? Nie wiem, to nie na moją głowę, żeby się nad tym zamartwiać, że tak powiem, i teraz dawać jakieś eseje w tym temacie, bo nie myślałem aż tak głęboko. No pewnie ostatnim krokiem, takim już ostatnim krokiem, kiedy już wszystko przepadnie, tak? Kiedy już nie będzie można drukować, nie będzie można podwyższać w nieskończoność stóp procentowych i tak dalej, i tak dalej, będzie sięgnięcie do normalności, <laughs> jakieś racjonalne podejście do tego tematu. Czym to racjonalne podejście jest? Nie wiem. Może się ktoś taki w przyszłości znajdzie.
kto do tego tak podejdzie i wrócimy do jakiejś normalności, co osobiście dość mocno wątpię. Jeszcze jeżeli mowa o tym, co się dzieje w geopolityce, takiej naszej tutaj w miarę lokalnej, europejskiej, no to premier Wielkiej Brytanii Liz Truss rezygnuje. Była premierem chyba 45 dni od momentu jej jakby tutaj wybrania do momentu, kiedy powiedziała, że rezygnuje ze swojej posady. Więc nie za dużo oczywiście tutaj posiedziała sobie na tym stołku. Ona powiedziała, że jeszcze będzie tutaj do wyboru kolejnego premiera czyniła te swoje obowiązki, natomiast tak naprawdę już Wielka Brytania premiera swojego nie ma. Także Boris Johnson <laughs> posiedział trochę na stołku, weszła pani tutaj za niego, a po 45 dniach Boris mówi: a widzisz, to nie takie łatwe. To nie z tego powodu mam taką fryzurę i tak mi włosy wypadają. <laughs> No dobra. Idźmy dalej, zobaczmy jeszcze, jak złotówka stoi do dolara. 4,88, także jakieś umocnienie tutaj nastąpiło. Natomiast nie wiem, czy ono będzie takie długoterminowe. Do euro 4,76, także tutaj bardziej złotówka się umocniła. A teraz było takie pytanie jeszcze kiedyś mi zadane. Kamil, jesteś w tej Azji już dłuższy czas. Jak tam wygląda sprawa z inflacją? No i też tutaj pan Tomasz Wyłuda mi przychodzi z pomocą. Azja, inflacja, Indie 7,4%, Tajlandia, w której obecnie jeszcze jestem, 6,4%, no i w okolicach tak od 3 do 6-7%. Gdzieś ta inflacja się tutaj buja. Czy ja to czuję przez ostatnie pół roku, żeby te ceny się zwiększyły? Raczej nie, szczerze mówiąc. Te produkty, które kupuję, kupowałem na początku bycia w Tajlandii, później wyjechałem oczywiście Wietnam, Kambodża, wróciłem tutaj. Nie odczuwam tego jakoś mocno, żeby te ceny się zwiększyły. No i tyle, nie? Więc no, nawet te 6% no nie jest to takie nagle odczuwalne, tak? Ja też nie żyję tutaj nie wiadomo przez ile lat, żebym to jakoś mocniej odczuwał, ale powiem wam szczerze, że tak z dnia na dzień jakoś nie szło tego odczuć. A jak się rozmawia z ludźmi w Polsce, którzy żyją, to oni mówią, że z miesiąca na miesiąc przez ostatnie pół roku czuć dramatycznie, czy chociażby z rodzicami rozmawiam, tak? Czuć drastycznie te podwyżki. Więc no, w przeciwieństwie do Tajlandii, tutaj tych podwyżek po prostu aż takich nie czuć. Dobra, przejdźmy może do paru informacji z rynku krypto. Road to F5 wrzucił taką informację, że będąc na krypto Twitterze, widzicie z każdej strony maksymalistów. Ethereum maksymaliści, Bitcoin maksymaliści, Atom maksymaliści, AVAX maksymaliści, Solana i tak dalej, i tak dalej. Powinniście dołączyć do takich Twitterów, powinniście obserwować ludzi tych konkretnych projektów, żeby poszerzyć swoją wiedzę na temat tego, co na rynku się dzieje. Ale nie dać się w żaden sposób zmanipulować tym ludziom, to jak oni piszą, że jest super, pięknie i tak dalej, bo w dzień upadku Luny nadal było wiele osób, które mówiły: nie, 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 to tylko chwilowe problemy, zaraz będzie ok.
Każdą z tych kryptowalut, które wymieniłem, może być podobnie. Więc rozszerzajcie swoje horyzonty, jeżeli chodzi o takie duże kryptowaluty, patrzcie, co tam się dzieje, bo może jakąś perełkę znajdziecie, natomiast zawsze w tym trzeba zachować zdrowy rozsądek i gdzieś samemu później kontrolować te informacje, które z takich tweetów do nas płyną. Aptos też się stał ostatnimi dniami taką małą perełką na Twitterze. Oczywiście wszyscy pisali o Aptosie, jaki to on wspaniały, cudowny, jaki airdrop nie siadł. Jeżeli w ogóle mogliście się zakwalifikować do airdropu Aptosa, no to macie do odebrania albo 150, albo 300 tokenów Aptos. Więc sprawdźcie sobie te wasze portfele. Teraz no może to już nie jest aż tyle warte, ale Aptos po takim starcie w okolicach chyba 12-15 dolarów spadł do 7, teraz 7,60, jakoś tam się utrzymuje. 150 tokenów to 1140 dolarów, 300 tokenów no to oczywiście 2280 dolarów. Niektórzy nawet wyciągali z tego po 5000 dolców na samym, samym początku, więc gratuluję wszystkim, którym udało się załapać na ten airdrop. Mi się nie udało, a jeszcze przed tym wszystkim przecież robiłem film. Projekt Aptos, nowa konkurencja dla Ethereum, o której wszyscy mówią. 15 tysięcy wyświetleń, także bardzo ładnie. I tutaj też mówiłem, jak się na ten airdrop załapać, aczkolwiek sam się na niego nie załapałem. Także brawo ja, nie? Znowu wsadziłem komuś kasę do kieszeni, <laughs> pośrednio oczywiście żartuję sobie, no a samemu się akurat na to nie załapałem. Także teraz na Twitterze znowu wybuchła fala airdrop hunterów, wszyscy teraz szukają airdropów. Myślę, że się ostatnie 2 miesiące uciszył ten temat. Tak pół roku temu był taki hype na airdropy, wszyscy szukali airdropów. U mnie też mieliście chyba z 5 filmów o airdropach. Ostatnio była trochę cisza, teraz Aptos oczywiście dał bardzo fajny airdrop. I znowu wszyscy wrócili do tego, żeby tych airdropów szukać. Ja zawsze polecam Żywiec Krypto, żeby ten temat śledzić, ale jest jeszcze parę ciekawych innych kont na Twitterze, które też tym tematem się zajmują. Ja Aptosa jeszcze tak ze swojej perspektywy ani nie kupuję, ani nie shortuję, jak tutaj niektórzy szukają opcji do shortowania <clears throat> Aptosa, czyli grania na spadki. Aptos w ogóle poprosił Binance, żeby nie uruchamiali kontraktów na Aptosa, żeby nie można było shortować tej waluty. Żałosne. Ogólnie kryptowaluta prawie miliard dolarów kapitalizacji, będąc technicznie raczej słabą na razie kryptowalutą, jeżeli chodzi o przepustowość transakcji. Niby jest super bezpieczna i tak dalej, ale no nie wiem, no raczej wygląda to według mnie słabo, aczkolwiek na fali całego tego hype'u można szukać oczywiście projektów, które na Aptosie będą powstawały. Ja w tym filmie o Aptosie pokazywałem wam parę takich chyba tweetów.
Tak, Aptos Ecosystem i jeszcze jedna tutaj jakaś stronka była, która Aptos Systems, która właśnie śledzi cały ten Layer 1 Aptosa, no i tam pokazuje Wam, jakie projekty się na tym wszystkim budują. Także tam to śledzić warto, aczkolwiek w samego Aptosa inwestować nie będę. Idąc dalej, no to taka tylko ciekawostka, Bitcoin debiutuje w Księdze Rekordów Guinnessa jako pierwsza zdecentralizowana kryptowaluta, także fajnie, że tutaj ten temat do Księgi Rekordów się dostał. Parę dni temu oczywiście Binance dodał pary Bitcoin do złotówki, Ethereum do złotówki i BUSD do złotówki, także stable do złotówki, bardzo fajna opcja. Myślę, że teraz dużo osób jeszcze łatwiej, jeszcze chętniej będzie chciało wejść przez Binance'a właśnie swoją gotówką do świata kryptowalut. Wszyscy odrzucą temat już Zondy, może Kanga jeszcze zostanie i będzie taką bramką fiat lepszą, że tak powiem, niż Zonda. Zonda w ogóle gratuluję, zwrócili mi pieniądze na konto, te rzeczy, które tam miałem, te bitki, które tam miałem jeszcze pozostałe, wymienili do złotówki i moje konto zostało zamknięte definitywnie i już nie mogę u nich nigdy otworzyć konta. Super, dziękuję, nie zamierzałem. Także ważne, że ten temat został tutaj dopięty do końca. Idąc dalej, no to pewnie wszyscy słyszeli oczywiście o tych znaczkach NFT od Poczty Polskiej. Strona od wielu godzin wygląda tak, że jest przerwa techniczna i niestety nie da się do niej podłączyć. Maciek Tomczyk odpowiadał, że on tam sobie tego tokena wymintował, później dostał opcję odebrania go, nie przeszła mu transakcja, wysłał transakcję jeszcze raz i zamiast jednego znaczka dostał chyba 4 czy 5. Ludzie, którzy wcześniej się załapali na to, żeby odebrać te tokeny, nie mogli, te osoby, które się później załapały, mogły. Także burdel na kółkach, nie mam pojęcia, kto robił im to. Nie zagłębiałem się w ten temat, szczerze mówiąc, bo byłem na tym wyjeździe i 3 dni byłem wycięty ze świata krypto tak naprawdę. No ale, że Poczta Polska weszła w NFT, to bym <laughs> nigdy nie pomyślał, nie? Bank PKO ostatnio wszedł do Metaversu, a teraz Poczta Polska weszła do NFT, także ło, co się dzieje? Jeszcze ktoś zacznie racjonalnie, to co wam mówiłem wcześniej, myśleć w Sejmie i po prostu KO. Chociaż Jarek ostatnio powiedział, że przecież oni nie mają żadnych swoich pieniędzy, tylko podatki to jest wyciąganie pieniędzy z kieszeni ludzi. Także nie wiem, czy ktoś mu tam skrypty podrzucił złe do tego, co ma mówić, czy o co chodzi, ale zaczął mówić racjonalnie, nie? Znaczy zaczął mówić rzeczy, o których my wiemy doskonale. No ale myślę, że to nie wpłynie w żaden sposób na to, że pozmieniają tam swoje socjalistyczne wybryki i wybory. Idąc dalej, jeżeli chodzi o tą Pocztę Polską, to wejdźcie sobie na kanał All Time High do Mopsa i on tam fajnie wczoraj opowiedział o tym całym temacie, krok po kroku, w bardzo prostych słowach, więc polecam oczywiście sobie ten materiał zobaczyć. Geniusz, na jakiego nie zasłużyliśmy. Tylko Sasin może sprowadzić węgiel ognioodporny. Jacek, jesteś mistrz. To chodzi o ten węgiel sprowadzony z Australii, którego próbowali podpalić palnikiem i się nie chciał zapalić. Także super węgiel, nie? Znowu ileś milionów, miliardów wywalone po prostu na śmietnik, nie?
Ech. No i w temacie jeszcze tutaj tak na koniec, jeżeli ktoś chce te podróże śledzić, to wpadajcie, oczywiście super kibel za 40 groszy <laughs> na stacji właśnie, bo tutaj była taka podróż 4-godzinna między miastem Chiang Mai a Chiang Rai. No i taka obligacja za 3 baty, tak, czyli 38 groszy, standard jak za 38 groszy. <laughs> A tutaj jeszcze mają takie fajne busiki stare i tutaj bagaże na górze są sznurami po prostu przypięte i tak się jedzie przez takie, wiecie, górki, dołki, doliny, zakręty ostre i tak dalej. Ciekawe naprawdę przeżycie. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Chyba jednak nie był aż tak długi, jak myślałem. Próbowałem się tutaj jak najmocniej streścić. W tym tygodniu jeszcze prawdopodobnie, w tym, nie, to już będzie w następnym tygodniu, wpadnie prawdopodobnie taki ciekawy materiał o złocie, o kruszcach ogólnie. Przeprowadziłem rozmowę z jednym człowiekiem, który się na tym temacie zna i podeszliśmy trochę do tego tematu, do tej rozmowy inaczej. Znaczy ja byłem takim małym hejterem, a on próbował ten temat bronić. <laughs> Więc zobaczymy, jak Wam się to spodoba. Jeżeli chcecie oczywiście być na bieżąco z tymi materiałami, to subskrybujcie kanał, tam macie ten przycisk, więc żeby nie był czerwony, to go kliknijcie, będzie biały, wtedy będziecie mieli te materiały na pewno w powiadomieniach. A jeszcze najlepiej włączcie sobie te powiadomienia dla pewności, żeby YouTube Wam to po prostu wysyłał. Łapa w górę i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!